What happened?
Co się stało?
Ah, this guy just backed out of a deal on me.
Gość się na mnie wypiął.
There's one thing I hate, it's a man without integrity.
Nie znoszę krętaczy.
Peter Quill, people call me Star-Lord.
Peter Quill, Star-Lord.
You have the bearing of a man of honor.
Wyglądasz na człowieka honoru.
Well, I, you know, I wouldn't say that.
Ja?
People say it about me all the time, but it's not something I would ever say about myself.
Ludzie tak o mnie mówią, ale osobiście tak bym tego nie ujął.
This wasn't the plan.
Nie chciałam tego robić.
Put him in the bag! Put him in the bag!
Do worka go!
No! Not her, him!
Nie ją!
Genders, man!
Naucz się rozróżniać płeć.
That's not fair!
Nie wolno gryźć.
Fool. Should have learned.
I don't learn.
Niczego się nie nauczyłeś. Taka moja natura.
Quit smiling, you idiot. You're supposed to be a professional.
Nie śmiej się, tylko zachowuj jak zawodowiec.
You gotta be kidding.
Nie wierzę.
I live for the simple things.
Cieszą mnie proste rozrywki.
Like how much this is gonna hurt.
Ciekawe, czy będzie bolało.
Yeah, right, little man.
Bij się, człowieczku.
It'll grow back, you daft idiot. Quit whining.
Nie jęcz, odrośnie.